Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Dying Light The Beast. W tym filmie pokażę Wam wszystkie lokalizacje legendarnych broni palnych, które znajdują się w grze. Tak więc zapraszam do oglądania. Pierwsza lokalizacja znajduje się tutaj, w tej dzielnicy willowej. No i tu mamy taki dom, on znajduje się tutaj dokładnie przede mną. E, tutaj jeszcze z oddalenia Wam pokażę na mapie, gdzie to mniej więcej się znajduje. E, no i teraz tak, będziemy musieli tutaj wejść sobie do tego domu po to, aby znaleźć bezpieczniki i te bezpieczniki będą właśnie tutaj w łazience, także sobie podnosimy. Tutaj jest zombiak, to trzeba go zneutralizować. No i gdy już mamy te bezpieczniki, no to trzeba będzie tutaj wyjść na zewnątrz i otworzyć właśnie tutaj taką klapę. To wszystko jest potrzebne do tego, aby dostać się do legendarnego rewolwera. No i teraz, gdy właśnie mamy ten bezpiecznik, no to wystarczy, że przywrócimy sobie tylko tutaj prąd w tym pomieszczeniu. No i gdy to się stanie, no to jak widzicie, zapalają się wszędzie światła. My możemy sobie tutaj przejść. No i mamy tutaj safe. Do tego safe'u będziemy musieli wpisać kod, a tym kodem jest właśnie dwa. Jeszcze jedna dwójka tutaj będzie i dziewiętnaście. No i gdy już uda nam się to wpisać, no to naszym oczom ukaże się legendarny rewolwer. I jest to bardzo silna broń. No więc tak się prezentuje właśnie ten legendarny rewolwer. Myślę, że warto jest tutaj po niego przyjść, bo bije dziewięćset siedem obrażeń. No a my udajemy się już do kolejnej lokalizacji. Kolejną legendarną broń znajdziemy w tym miejscu. Znajdujemy się już tutaj w terenach rolnych. No i tutaj właśnie w tym miejscu, gdzie jest sporo budynków, znajdziemy legendarną strzelbę. No i co trzeba zrobić, żeby ją znaleźć? No trzeba na początku zacząć od tego, że będziemy musieli otworzyć kratkę wentylacyjną. Gdy już to zrobimy, no to będzie trzeba odpalić generator. No a to spowoduje, że będziemy mogli właśnie przywrócić zasilanie, aby wziąć sobie kabel i podłączyć go do odpowiedniego miejsca. Więc mamy tutaj taką zagadkę trzysta I Q. No i gdy to zrobimy, no to właśnie będzie można otworzyć sobie drzwi w tym budynku. No a tam już znajdziemy sobie właśnie nasz legendarny shotgun. Także wchodzimy. No i tutaj jeszcze, jak widzicie, można znaleźć dużo różnych surowców, o jakiś zombiak. No i tu znajduje się właśnie amunicja i strzelba. Także polecam Wam właśnie sobie ją tutaj ogarnąć, bo bije ona całkiem spore obrażenia. Zresztą jak sami możecie zauważyć, że siedemset dziewiętnaście na drugim poziomie, no to jest bardzo, ale to bardzo dużo. Także przechodzimy do kolejnej lokalizacji. Kolejna legendarna broń znajduje się tu przy tej właśnie wieży na farmach. Jesteśmy właśnie dalej w tych terenach rolnych. No i tutaj będziemy mieli taką właśnie szopę. Trzeba będzie zniszczyć kartony, żeby się w ogóle tutaj dostać. No i gdy to zrobimy, no to znowu mamy generator. No a jak się już pewnie domyślacie, jak aktywujemy ten generator, no to przywrócimy prąd, żeby móc wziąć właśnie kabel. No a kabel trzeba będzie gdzieś podłączyć. No a tak się składa, że w pobliżu mamy pewne ruiny. No i to właśnie tam będziemy musieli poprowadzić nasz przewód. Tylko że tutaj trzeba uważać na to, że znajdują się tutaj przeciwnicy, na przykład taki plujek. On ma dosyć sporo H P, jeżeli nie macie szóstego poziomu broni. No ale jak widzicie, ja go dałem radę pokonać, więc myślę, że wy też dacie sobie radę. No i teraz tutaj polecam użyć jakiegoś mołotowa albo innej broni, żeby zabić te zombiaki. No dobra, także ja już ich pokonałem, no i teraz musimy dostać się do środka, a w środku trzeba będzie tutaj przesunąć tą szafę, także musimy tutaj ją odsunąć, no i gdy to zrobimy, no to będziemy musieli powrócić znowu na górę, tylko jeszcze zanim to, no to trzeba odsunąć kratkę wentylacyjną. No i teraz, tak jak mówiłem, musimy się wrócić, ponieważ trzeba będzie przywrócić prąd w tym bunkrze. No i żeby to zrobić, no to trzeba wziąć ten przewód, który na szczęście jest dosyć długi, bo on tutaj ma jeszcze trzydzieści osiem metrów. Więc tak, spadamy sobie tutaj na dół. Teraz idziemy tu, no i podłączamy go w te miejsce. No i teraz światła się zapalają, także jesteśmy już w tak naprawdę końcówce tego miejsca. Otwieramy sobie tutaj te drzwi, a nie, jednak to nie są te drzwi. Także tutaj macie zombiaka. Tutaj jednak się okazuje, że to są te drzwi. Tutaj mamy dwa zombiaki. O, nawet bestia mi się odpaliła, także sobie szybko ich tutaj rozwalę i zaraz powiem wam, gdzie są te legendarne bronie. Więc tutaj jak użyjecie sobie zmysłu przetrwania, no to macie taką białą szafę. No i jak się już pewnie domyślacie, mamy tutaj właśnie ten legendarny karabin wraz z sporą ilością amunicji do niego, także polecam wam sobie tutaj to podnieść. No i obok tego macie jeszcze tutaj antybiotyki i dwie apteczki wojskowe, także to też jest, myślę, że całkiem dobry loot. No i teraz możemy przejść do już przedostatniej lokalizacji. No dobra, tutaj już znajdujemy się w lokacji, która jest znacznie bezpieczniejsza, ponieważ jest tutaj park narodowy, no i mamy tutaj obok bezpieczną strefę, więc jak zginiecie na przykład w trakcie walki, no to będziecie mogli szybko tutaj wrócić.
No i tutaj znajdziemy sobie legendarne S M G, także myślę, że też jest warto tutaj przyjść i sobie to zrobić. Także otwieramy sobie tutaj taki kontener. Będziemy musieli po raz kolejny włączyć generator. No i gdy to zrobimy, no to oczywiście powróci prąd. Tutaj macie paliwo darmowe do przeszukania. No i w tym miejscu znajduje się kabel, który będziemy musieli ze sobą wziąć i podłączyć go jak zawsze w odpowiednie miejsce, czyli właśnie tutaj. No i gdy to zrobimy, no to pojawi się tutaj dosyć spora horda zarażonych z tego garażu i my do tego garażu będziemy musieli wejść. Także ja sugerowałbym użycie jakichś wabików albo mołotowów i pozbycie się tego problemu. Będą tutaj też najprawdopodobniej wirale, jak widzicie, także polecam przyszykować jakieś właśnie bronie, no i się po prostu z nimi rozprawić. Więc gdy oczyścicie sobie już tutaj ten garaż, no to znajdziecie tutaj oczywiście trochę jakichś narzędzi i innych rzeczy, które możecie sobie sprzedać, ale nas interesuje właśnie te złote S M G, no i żeby je zdobyć, no to będziemy o, musieli się przebić przez te drzwi, no i tutaj trzeba będzie otworzyć trudny zamek. No i gdy to zrobicie, no to mamy tutaj igłę, czyli legendarny pistolet maszynowy wraz tutaj z amunicją, także warto to sobie również podnieść. No i widzimy się już zaraz w ostatnim miejscu. Ostatnia miejscówka z legendarną bronią palną znajduje się w tym miejscu. Mamy tutaj taki most i jest on bardzo blisko klasztoru, także tak naprawdę możecie sobie trochę odejść i już jesteście w stanie znaleźć sobie taki legendarny pistolet. Więc są tutaj takie kontenery, które dosyć bardzo rzucają się w oczy. No i teraz musimy sobie otworzyć tutaj zamek przy jednym z nich i gdy to zrobimy, no to będziemy mogli wejść do środka, ale nie całkowicie, ponieważ będziemy potrzebowali tutaj drzwi, to znaczy będziemy potrzebowali tutaj karty. No i kartę będzie trzeba znaleźć poprzez otwieranie tych kontenerów. No i tu polecam na początku zajrzeć do tego kontenera. No i tutaj w tym kontenerze znajdziemy kartę dostępu, a dokładnie to zombiaka, którego musimy zabić, żeby tą kartę otrzymać. On jest dosyć wytrzymały, ale jak na przykład użyjemy sobie, nie wiem, rewolwera, którego wcześniej zdobyliśmy, no to możemy go załatwić na jednego strzała. No i jak widzicie, mamy tutaj taką kartę dostępu. Później będziemy musieli się udać tu, gdzie trzeba będzie włączyć generator, więc szybko go odpalamy.
No i krótko po tym będziemy mogli już sobie tutaj zarządzać naszą elektrycznością, a chodzi mi tutaj oczywiście o ten kabel, o jeszcze beczkę mi się tutaj odpaliła, także czeka nas szybkie boom. No i można już podnieść właśnie kabel, także teraz musimy go jedynie przetransportować do tego kontenera i tutaj mamy dużego przeciwnika, ale tak naprawdę to nie trzeba go zabijać z tego względu, że wystarczy podłączyć sobie tutaj ten kabel i gdy już to zrobimy, no to mamy przywrócony prąd, a my możemy użyć sobie naszej karty, otworzyć drzwi. No i jak widzicie, mamy tutaj naszą elitę, czyli legendarny pistolet. Także no ja wam to polecam zdobyć, tak jak zresztą wszystkie legendarne bronie palne. Mimo że pistolet może wydawać się najsłabszą taką bronią, bo bije mało obrażeń i w porównaniu do takiego rewolwera jest dużo słabszy, ale mimo to polecam wam właśnie go zdobyć, bo jest to broń na krótki dystans, do której jest łatwo znaleźć amunicję, no i po prostu się też czasem wam może przydać. Także to by było na tyle. Ja dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam pomógł. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.